Więc Pan Jezus, widząc, że się rozgrzewam, jestem na fali, szesnastego lutego dwa tysiące dwunastego. Moja córko, zapisz słowa, które chcę skierować do księdza. Synu, nie podoba się mi sposób, w jaki bronisz moich spraw. Po twarzy pani Agnieszki wiem, jak czymś do mnie przylatuje, to od razu wiem, że Bóg jest happy lub też pucuwa i bo dziś już robię ten spokojnie, ale jak go czytasz po raz pierwszy, dzieci, przychodzi ci zimny pot, jest ci tak głupio przed Bogiem, jest ci wstyd. Dzieci, to wy nie wiecie, co się dzieje z człowiekiem, bo dziś to mam analizę, ale kiedy to czytasz po raz... Ja nieraz na, na was wrzeszczałem. Ty nic nie mów, bo ja muszę przed Najwyższym stanąć i świecić gałami. A jak dzieci Bóg okrzania, to się dzieje tak jak z góralem, który, znaczy Ruskiem w czasie wojny przyszedł. Ruszyłem do górala, że alkohol, wodka majesz, majesz, on dał mu, kurczę, jednego wieczoru kwas siarkowy, ten wypił, na drugi dzień przychodzi, majesz tą wodkę, to była wodka, jak wypiłem, to aż mi skarpetki wypaliło. Jak ci Bóg mówi, to ci się skarpetki palą, rozumiecie? To ci się dziura w stopie robi. To dzieci to nie wiesz, to pół dnia chorujesz, później przepraszasz. I przez parę tygodni, Boże, żebym ci tylko nie obraził. Kapujecie? A każdy dobrze z nas wiecie, że tak parę tygodni, parę miesięcy wytrzymamy, a później znowu pasek się popuszcza, no i znowu Bóg cyk. I taki cyk w moim życiu było kilka. Wszystkie te teksty będziecie widzieli, kiedy Bóg mnie ustawia. We wszystkim dzieci ma rację. Jak już słyszysz, synu, jaki Bóg jest kochany, nie? Synu. A później delikatnie, nie podoba się mi sposób, jaki bronisz moich spraw. Czyli wie, że mam dobre intencje, chcę się bronić. Bronię go. Ale dzieci metoda. Czy nie wiesz, że kto mieczem wojuje, od miecza ginie? Bo taki mieczyk sobie wziąłem i jak tam chciałem pociąć. Schowaj więc miecz i nie pragnij zemsty. Dzieci, to jeszcze było przed tym czasem, kiedy nam Bóg podyktował tę modlitwę o przebaczeniu. Pamiętam? Ona dopiero później przyszła, to jeszcze wtedy ja byłem ognisty. Nie pragnij pogrążyć tych, którzy cię prześladują. To jest sztuka. Nie pragnij pogrążyć tych, którzy cię prześladują. Ja wiem, czyje czyny są sprawiedliwe i wiem, czyje sprawiedliwe nie są. Ty nie sądź i nie pozwól sądzić innym. Nie możesz walczyć z wrogiem, stając się wrogiem.
Bądź nie przyjacielem zła, ale przyjacielem człowieka. To są myśli, moi kochani, z górnych półek. Bądź nie przyjacielem zła, ale przyjacielem ludzi. Ci, którzy cię prześladują, zapłacą za swoje grzechy. Nie chciej wybielać się przed ludźmi, ukazując grzechy twoich prześladowców. By były takie pokusy wtedy. Niech ja ich sądzę, nie ty. Jeśli zechcę, ukażę ich grzechy. Ale ty nie masz do tego prawa. Ty masz być głosem prawdy, ale prawdy, która jest miłością. Czy sądzisz, że nie znałem grzechów moich prześladowców? Czy sądzisz, że nie mogłem wypowiedzieć ich wszystkich wobec całego świata? Ależ tak, mogłem sprawić, że ze wstydu wszyscy zbiegną i nigdy nie będą mieli odwagi wrócić do Jerozolimy. Nie uczyniłem tego, bo nie przyszedłem sądzić, ale zbawić. Dzieci, to uwzględniajmy w naszej bitwie. Mój ojciec jest jedynym sędzią. Ja zaś przyszedłem, aby pojednać świat z moim ojcem. Pojednać zarówno świętych, jak i grzeszników. Jaka byłaby moja ofiara, gdybym wówczas ich pokonał? Jaka byłaby moja wygrana, gdybym pogrążył moich przyszłych zabójców? Nie zabiliby mnie, szatan by zwyciężył, bowiem nie zostałby pokonany na krzyżu. Nie staraj się dociekać sprawiedliwości, bo to sprawa Boga. Teraz mów prawdę, wzywaj do nawrócenia, a jeśli chcesz być jak ja, nie używaj broni, synu. Nie oddawaj ciosów, bo nie swoją mocą to czynisz, ale z podstępu złego, który chce, abyś wygrał bitwę na ziemi, a nie w niebie. Na ziemi wygrywa się bitwy, zwycięstwo jednak przynosi wygranie całej wojny. To jest wielka niewidzialna, której znaki oglądacie, ale nie znacie jej zakresu i siły. Ta walka trwa od początku świata, ta walka jest walką, do której was potrzebuję. Zapowiedziałem wam, że nie mieczem walczy się z grzechem, ale miłością i miłosierdziem.
Jeżeli chcesz być mną, synu, nie wyciągaj więcej miecza. To orędzie jest dziś dla mnie bardzo potrzebne, bo różne pomysły chodzą po mojej głowie. Jeśli chcesz być mną, broń mojego słowa, a nie broń siebie. Dzieci, przeproszenie za to, co robiłem, to jest zdradzenie słowa, które było do mnie kierowane. Dotykając brudnych rzeczy, możesz i ty zostać zbrudzony. Dlatego wam bardzo dziękuję, że już żadnymi brudami do mnie nie przychodzicie. Po co nam to? Kompletnie. Że coś tam wiesz. Czyń wszystko tak, jak ja bym, ja bym czynił. Nie lękaj się niesprawiedliwości, ale raduj się, że jesteś sprawny i to po stronie zwycięskiego króla. Więc choćbyś pozostał sam na polu bitwy, zwyciężysz i cała nagroda przypadnie tobie. I to zdanie jest niesłanie, moi drodzy, mocne. Dlatego coraz bardziej rozumiem tajemnicę krzyża i decyzje moje dojrzewają. Skoro Piotr, uciekając, wrócił, to ja się postaram nie uciekać i zostać. Aby jeszcze o krok wyprzedzić mojego świętego patrona. Czy król nie podzieli się swoim zwycięstwem? Raduj się więc, bo im więcej cię opuszczą, tym większa twoja nagroda. Wiecie, jakie to jest zdanie? W głowie nie mieści. Ile tu trzeba mieć wiary, jaki Bóg jest, to jest sama sprzeczność. Raduj się, bo im więcej cię opuszczą, tym większa twoja nagroda. Bądź pewny swego celu i swego króla, któremu służysz. Nigdy nie wątp w moc moją i moje zwycięstwo. Choćbyś po ludzku przegrał, ja uczynię cię zwycięzcą. Jeśli człowiek to tyle razy czytał, ale dziś, kiedy stajesz przed decyzją, jest to coś nieprawdopodobnego. Choćbyś po ludzku przegrał. Bo dzieci, jeśli przegram i usuną mnie z kapłaństwa, pamiętajcie, spadnę z ambony znowu w całym kościele. Będę na wszystkich audycjach telewizyjnych, radiach, gazetach. Kapujecie? To będzie trzy dni boom w Polsce.
I Pan Bóg mówi, choćbyś po ludzku przegrał, uczynię cię zwycięzcą. Nie zniżaj się jednak, abyś nie został zaskoczony i nie patrz ku ziemi, ale ku niebu. Nie szukaj pomocy na ziemi, ale w niebie. Nie wspieraj się w źródłach ziemskich, ale boskich. Nie ukazuj prawdy świata, ale prawdę nieba. Pozostaw mnie to, a ty bądź czysty i nieskalany. Bądź niewinny i miłujący. Odrzuć wszelkie urazy i niech twoje serce na nowo rozkwitnie pięknością cnót. Niech prześladowanie uczyni cię pięknym, a nie zgorzkniałym. Bóg jest mistrzem świata, dzieci. To jest nieprawdopodobne. Choćbyś chciał to wymyśleć. Niech prześladowanie uczyni cię pięknym, a nie zgorzkniałym. Odrzuć od siebie niesprawiedliwe wyroki. Spójrz na mnie. Podziel je ze mną. Daj mi te, które cię ranią najbardziej i nie pozwól, aby twój gniew nie był moim gniewem. Ta świadomość dziś popełnienia jakiegokolwiek grzechu, że nie, nieposłuszeństwo jest dla mnie przerażająca. Jak ja mogę Boga obrazić, który jest do mnie, dla mnie tak dobry, dzieci tak wyrozumiały, tak łagodny, taki ojcowski. Dzieci to, jak człowiek na taki punkt wchodzi, punkt życia wchodzi, to jego życie jest już całkowicie inne. Dlatego Bóg, ćwicząc i publicznie wystawiając mnie na tą ofiarę całopalną na oczach całego świata, chce wam pokazać, że wszyscy to musicie przejść. W zależności, jaki jest twój wymiar społeczny, uwarunkowania, to wystarczy dzielnica, ulica, znaczy dom, dom rodzinny. To umacniam cię. Strzeż się z zasadzek szatana. Nie dyskutuj z tymi, którymi, których chcesz przekonać. Uważaj, abyś był tylko moim głosem, bo kiedy mówisz od siebie, szatan czyha u twoich ust. On jest zaraz tak blisko. Bądź narzędziem, nie o twoją chwałę walczymy, synu, ale o moją. Więc walcz tak, jak walczył twój mistrz, walczy twój mistrz. Ucz się ode mnie pokory i cichości. W pokorze jest ogromna siła, którą ci pokażę. Czyń to, co ci przekazałem. Ale gań surowo osądzanie innych i wystawianie innych na sąd publiczny. Stąd znacie moje stanowisko do mediów, te wszystkie metody osądów, to, to jest, to jest wszystko szatanizm. Urzędowy, uprawniony. Mnie to właśnie uczyniono, wystawiono na sąd publiczny.
Jest to działanie szatana. Walcz tylko moją bronią, miłością, miłosierdziem, modlitwą, ofiarą, zadośćuczynieniem. Dzieci, dziś mnie wystawiono na sąd publiczny. Mam kolejne wiadomości już w lipcu nasi rycerze na Wawelu nie mogli złożyć księdzu infułatowi Sochackiemu intencji o intronizację, bo infułat już powiedział, że ksiądz kardynał, że tutaj w kościele krakowskim nie przyjmuje się żadnych intencji od księdza Natanka i z tym związanych. Nasi wysyłali pismo, już dostanę, pokażę wam, to już było wszystko dawno przygotowane. To nie jest kwestia ostatnich dni, że tam Rzym zareagował, żeście byli w Kalwarii, żeście posłali dzieci. Nie, to jest wszystko perfekcyjnie przygotowane, tylko czas wakacyjny i tu ich podziwiam za honor, że nie uderzyli w czasie wakacji. Kapujecie? Tylko w ostatnim dniu wakacji. Walcz tylko moją bronią, miłością, miłosierdziem, modlitwą, ofiarą i zadośćuczynieniem. Osądzaj czyny, osądzaj grzech, ale nie ludzi. Tego nie wolno ci czynić. Jestem z tobą w twoim cierpieniu. Moja miłość jest wobec ciebie tak gorąca i czuła, jak zostało ci to przekazane. Nie mogę więc pozwolić na twoje błędy. Dzieci, wy, to brak słów, żeby wam opisać, jak dzieci Bóg kocha. Nie ma takich terminów. To, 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 jakby człowiek tu nie miał jakichś silnych powiązań w, w klatce piersiowej, to tylko pęka, rozumiecie? To wszystko na hasło my, myślenia o miłości Boga, jak mnie kocha, to, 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 to roznosi. To, to, jest, to, to jest, to jest ogień, który, który cię zanurza, on cię pali, ale cię nie spala. To człowiek pragnął już uciec w kierunku Boga. Chciałby zostać cały czas w tej przestrzeni miłości. Jestem szczęściarzem, że Bóg mnie tak prowadzi, bo mówi, nie mogę więcej pozwolić na twoje błędy. A tu dostałem jeszcze strzała od ojca Pio, bo ja upominałem w sprawie i o mszy świętej tłumaczyłem. Ja mi przyszedł i powiedział, ty mi wszystkich z kościoła wygonisz. Ja mi powiedzieć. Dzieci, to, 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 to są spotkania, które zostają w tobie już do końca życia. Wzbieraj się tylko na mnie, mój synu. Ja cię nie opuszczę, będę cię pouczał, ale cię nie opuszczę. To jest ta ogromna nadzieja. Nie opuszczę cię, będę cię pouczał, ale cię nie opuszczę. To jest coś... Wy nie wiecie, jakie to są słowa nadziei, bo Bóg wie, co się po mnie dzieje. Jestem goły, nie? Stajesz nagi przed Bogiem. Panie, no wiem! Jestem Natanek po Jantku, moim ojcu, mam to wszystko, bo mówię. Bóg mówi, wiem, wiem!
Mówi, nie wiem, tego się nie da. Wiem, co mówisz, ale się da. I taka jest bitwa z Bogiem, rozumiecie? Panie, czemu mi nie dał nadmiaru mojej mamy? Nie, nie, nie. Dostałeś nadmiar swojego taty. No i cześć. Bo taki typ mi, był mi potrzebny, rozumiecie? Taki typ był mi potrzebny. Pamiętaj o tym. Błogosławię Twoją posługę. Jesteś rzecznikiem Boga. Pamiętaj o tym, że to mnie reprezentujesz i dopóki będziesz świadczył moimi słowami, dopóty ja będę w każdym Twoim słowie i będę Cię błogosławił. Będę Ci pomagał i ochraniał każde Twoje posunięcie. Będę podpowiadał Ci myśli, podsuwał zadania, ale nie może być w Twojej mowie Ciebie, synu. Nic mnie. Nigdy nie lękaj się, bo poprowadzę Cię i uczynię Twoją mowę gładką i zrozumiałą. Uczynię ją mową miłosną, która uwiedzie dla mnie serca. Niech tego zadania nie wykonam. I Bóg mi pokaże, taki miałem plan, a Tyś mi przyniósł pięć procent. Panie Staszku, długo będziesz na mnie w niebie czekał. Bądź posłuszny mojej woli i oddaj mi wszystkie Twoje cierpienia. Pozwól mi je przemieniać i umacniać je. Wytrwaj, synu. Twój krzyż jest ciężki, ale i mój nie był lekki. Nienawiść rodzi nienawiść, cios oddany nie zdobywa łaski. Kochaj mnie, kochaj tych, którzy pobłądzili. Niech Twoja miłość do nich wzruszy moje serce, abym ocalił ich duszę dla Ciebie, synu. Dla Twojej miłości wobec nich okażę im miłosierdzie. To jest nieprawdopodobne kolejne dzieci zdanie, że mogę uratować moich prześladowców. Musisz ich pokochać. Kochaj mnie, kochaj tych, którzy pobłądzili. Niech Twoja miłość wzruszy moje serce, abym ocalił ich duszę dla Ciebie, synu. Dla Twojej miłości okażę im miłosierdzie.
Wejdź na wyżyny miłości i miłosierdzia, wejdź gdzie ja jestem, dotknij, czego ja dotykam, ale nie skalaj się złą myślą ani złym czynem. Dzieci, ogromna to walka. Zwyciężaj dla mnie, zwyciężaj samego siebie i cały świat dla mnie. Niech Cię błogosławi Bóg Ojciec i Syn Boży i Duch Święty. Niech Maryja ukoi Twoje serce, trwaj we mnie, a dostaniesz swoją nagrodę. Dlatego dziś publicznie mówię Panu Jezusowi dzięki za trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące piętnastego. A dla mnie za trzeci czy czwarty, bo chyba czwarty, czwartego września, kiedy przeczytałem to pismo. Więc to umieściłem w aneksie, a w aneksie, moi drodzy, do, papier, do kardynała Stanisława Dziwisza trzynastego lutego dwa tysiące czternastego roku.